Speak, prasedirate równa się słów, kiedy moja przyjaciółka Anna zadzwoniła do mnie o trzeciej nad ranem, płacząc tak mocno, że ledwie mogłem zrozumieć jej słowa, wiedziałem, że stało się coś strasznego. Przez telefon słyszałem tylko urywane zdania. Znalazłam wiadomości z jego sekretarką od miesięcy, nie wiem, co robić. Serce mi się krajało, gdy słuchałem, jak opisuje moment odkrycia zdrady swojego męża. Dwadzieścia lat małżeństwa, troje dzieci, wspólnie zbudowany dom, wszystko to nagle stanęło pod znakiem zapytania. Gdy przyjechałem do niej, zastałem kobietę złamaną, siedzącą na podłodze w kuchni z telefonem męża w dłoniach, przeglądającą kolejne dowody jego niewierności. Jak mam mu wybaczyć? Pytała przez łzy. Jak mam zaufać komuś, kto przez tyle miesięcy patrzył mi w oczy i kłamał? W tamtej chwili przypomniała mi się historia, która zmieniła moje rozumienie przebaczenia w małżeństwie, historia proroka Ozeasza i jego żony Gomer. To, co Bóg polecił Ozeaszowi, wydawało się niemożliwe, a jednak stało się najpotężniejszą lekcją o miłości i przebaczeniu, jaką ludzkość kiedykolwiek otrzymała. Zdrada w małżeństwie to jedna z najbardziej bolesnych ran, jakie może zadać człowiek drugiemu człowiekowi. Psychologowie porównują ją do śmierci, bo rzeczywiście coś umiera w związku, gdy jeden z partnerów łamie przysięgę wierności. Zaufanie, które budowało się latami, rozpada się w ciągu sekund. Bezpieczeństwo emocjonalne, które było fundamentem relacji, nagle przestaje istnieć. Osoba zdradzona często czuje się, jak gdyby jej cały świat runął, jakby wszystko, w co wierzyła o swoim małżeństwie, okazało się kłamstwem. Badania pokazują, że trauma po zdradzie może wywoływać objawy podobne do zespołu stresu pourazowego, bezsenność, napady paniki, obsesyjne myśli, problemy z koncentracją. Ale czy istnieje nadzieja na uzdrowienie takiego związku? Historia Ozeasza i Gomer to nie tylko starożytny tekst biblijny, to żywy podręcznik o tym, jak Bóg patrzy na małżeństwo i jak możliwe jest przebaczenie nawet w najbardziej skrajnych przypadkach niewierności. Gdy Bóg powiedział Ozeaszowi, idź, weź sobie za żonę nierządnicę, prorok musiał być w szoku. Wyobraź sobie, że Bóg mówi ci, żebyś poślubił kogoś, o kim wiesz, że będzie ci niewierny. Ale Ozeasz był posłuszny i poślubił Gomer. Na początku wszystko wyglądało dobrze, mieli dzieci, budowali rodzinę. Ale potem Gomer zaczęła go zdradzać. Nie raz, nie dwa razy, ale wielokrotnie. Odchodziła do innych mężczyzn, porzucała dom, dzieci, męża. Każdy by powiedział Ozeaszowi, rozwiedź się z nią. Masz prawo. Nikt ci się nie będzie dziwił. Ale Bóg miał inny plan. Teraz możesz się zastanawiać, dlaczego Bóg kazałby komuś przechodzić przez taką gehennę. Odpowiedź jest głębsza, niż mogłoby się wydawać. Małżeństwo Ozeasza i Gomer było żywą przypowieścią o relacji między Bogiem a jego ludem.
Tak jak Gomer była niewierna Ozeaszowi, tak Izrael był niewierny Bogu, goniąc za innymi bogami, zapominając o tym, kto ich wybrał i umiłował. Ale oto, co jest zdumiewające, mimo tej niewierności, Bóg nie porzucił swojego ludu. I polecił Ozeaszowi, żeby nie porzucił Gomer. Psychologia mówi nam, że przebaczenie to jeden z najtrudniejszych procesów emocjonalnych, przez które może przejść człowiek. Nie chodzi tylko o powiedzenie wybaczam ci, to proces, który angażuje całą naszą psychikę. Gdy zostajemy zdradzeni, nasz mózg aktywuje systemy obronne. Ciało wypełnia się hormonami stresu, kortyzolem i adrenaliną. Amygdała, centrum strachu w mózgu, pozostaje w stanie ciągłej gotowości. Dlatego osoba po zdradzie często czuje się jak na wojnie, bo dosłownie jej mózg przeszedł w tryb przetrwania. Ale badania pokazują też coś fascynującego, gdy świadomie decydujemy się na przebaczenie, w naszym mózgu zachodzą pozytywne zmiany. Poziom kortyzolu spada, aktywują się obszary odpowiedzialne za empatię i więzi społeczne, a ciało zaczyna produkować oksytocynę, hormon więzi i miłości. Ale oto, co mnie wstrząsnęło, gdy głębiej studiowałem historię Ozeasza. Gomer nie tylko go zdradziła, ona go opuściła całkowicie. Poszła żyć z innymi mężczyznami, prawdopodobnie jako prostytutka. Wyobraź sobie ból Ozeasza. Każdego dnia budził się w pustym domu, patrząc na łóżko, w którym kiedyś spali razem. Każdego dnia musiał odpowiadać dzieciom na pytania: tato, gdzie jest mama? Kiedy mama wróci? Każdego dnia ludzie w mieście patrzyli na niego ze współczuciem lub szyderstwem. Niektórzy pewnie mówili, widzieliśmy twoją żonę z innym mężczyzną przy bramie miasta. Jak można przeżyć taką gehennę? Ale tu jest moment, który zmienia wszystko. Bóg powiedział do Ozeasza, idź jeszcze raz, okaż miłość kobiecie, która kocha innego i cudzołoży, tak jak Pan miłuje synów Izraela. Zauważ te słowa, idź jeszcze raz. Nie chodziło o jednorazowy akt przebaczenia. Chodziło o świadomą decyzję, by kochać mimo wszystko, by wybaczyć mimo bólu, by budować na nowo mimo zniszczenia. Ozeasz musiał aktywnie szukać Gomer, odnaleźć ją, wykupić z jej grzesznego życia i przyprowadzić do domu. To właśnie tutaj historia staje się naprawdę potężna. Ozeasz nie tylko przebaczył Gomer, on za nią zapłacił. Biblia mówi, że kupił ją za piętnaście srebrników i półtora homera jęczmienia. Wyobraź sobie tę scenę. Mężczyzna, który został porzucony i zdradzony, płaci własne pieniądze, żeby odkupić kobietę, która go skrzywdziła. W oczach świata to było szaleństwo. Ale w oczach Boga to było obrazem najczystszej miłości. Współczesna psychologia potwierdza mądrość tego biblijnego modelu.
Doktor John Gottman, jeden z najwybitniejszych badaczy małżeństw na świecie, odkrył, że pary, które przetrwały zdradę i wyszły z tego silniejsze, mają kilka wspólnych cech. Po pierwsze, osoba, która zdradziła, musi w pełni wziąć odpowiedzialność za swoje czyny, nie tłumaczyć się, nie obwiniać partnera, ale przyznać się do winy. Po drugie, zdradzona osoba musi podjąć świadomą decyzję o przebaczeniu, nie dlatego, że czuje się do tego zmuszona, ale dlatego, że wybiera miłość ponad ból. Po trzecie, oboje muszą być gotowi na ciężką pracę nad odbudową zaufania. Ale tu jest coś, co mnie fascynuje w historii Ozeasza. Gdy sprowadził Gomer do domu, nie udawał, że nic się nie stało. Powiedział jej, przez wiele dni będziesz mieszkać ze mną, nie będziesz uprawiać nierządu ani nie będziesz należała do żadnego mężczyzny. Tak samo i ja będę postępował względem ciebie. Kropka. To był okres odbudowy, czas na uzdrowienie. Ozeasz nie żądał natychmiastowego powrotu do normalności. Rozumiał, że prawdziwe przebaczenie to proces, nie jednorazowe wydarzenie. Pamiętam, jak opowiadałem tę historię Annie, mojej przyjaciółce, której mąż ją zdradził. Na początku była wściekła. Jak możesz mi mówić, żebym mu wybaczyła? Krzyczała. Nie rozumiesz, jak bardzo mnie skrzywdził. Miała rację, ból po zdradzie to coś, czego nie da się w pełni zrozumieć, jeśli się tego nie przeżyło. Ale powiedziałem jej coś, co zmieniło jej perspektywę. Anna, przebaczenie to nie dar dla twojego męża. To dar dla ciebie. Gdy trzymasz się gniewu i żalu, to tak, jakbyś piła truciznę i oczekiwała, że to on umrze. Badania neurologiczne pokazują, że długotrwały gniew i żal dosłownie niszczą nasze ciało. Przewlekły stres powoduje problemy z sercem, osłabia system immunologiczny, może prowadzić do depresji i lęków. Z drugiej strony, przebaczenie ma udowodnione korzyści zdrowotne, obniża ciśnienie krwi, poprawia jakość snu, wzmacnia odporność, a nawet może wydłużyć życie. To nie przypadek, że Bóg wbudował w nas mechanizm przebaczenia, to nie tylko duchowa konieczność, ale także biologiczna potrzeba. Ale przebaczenie nie oznacza naiwności. Ozeasz nie był głupcem, który pozwalał się wykorzystywać. Gdy sprowadził Gomer do domu, ustanowił jasne granice. Był gotów jej wybaczyć, ale nie był gotów na to, żeby znów została skrzywdzona. To ważna lekcja dla wszystkich, którzy przechodzą przez proces przebaczenia po zdradzie, można wybaczyć, nie będąc naiwnym. Można kochać, zachowując zdrowy rozsądek. Historia Ozeasza i Gomer pokazuje nam też, że prawdziwa miłość małżeńska to nie uczucie, które przychodzi i odchodzi w zależności od okoliczności. To świadoma decyzja, którą podejmujemy każdego dnia na nowo.
Gdy Ozeasz szedł szukać Gomer, prawdopodobnie nie czuł się zakochany. Prawdopodobnie czuł ból, gniew, rozczarowanie. Ale mimo tych uczuć podjął decyzję o miłości. To jest różnica między miłością a zakochaniem. Zakochanie to uczucie, miłość to wybór. Teraz możesz się zastanawiać, czy każde małżeństwo po zdradzie da się uratować. Szczerze mówiąc, nie każde. Przebaczenie wymaga dwóch osób, jednej, która jest gotowa wybaczyć, i drugiej, która jest gotowa przyjąć przebaczenie i zmienić się. Jeśli osoba, która zdradziła, nie widzi problemu w swoim zachowaniu, jeśli nie jest skłonna do zmiany, jeśli nadal kłamie i manipuluje, to przebaczenie może stać się współuzależnieniem. Ale gdy obie strony są gotowe na ciężką pracę, cuda są możliwe. Doktor Esther Perel, światowej sławy terapeutka par, mówi coś fascynującego. Zdrada może być końcem pierwszego małżeństwa, ale może też być początkiem drugiego, z tą samą osobą. Wiele par, które przeszły przez kryzys zdrady i zdecydowały się na przebaczenie i odbudowę, mówi, że ich związek stał się głębszy i silniejszy niż kiedykolwiek wcześniej. Nie dlatego, że zdrada była dobra, zdrada zawsze jest złem. Ale dlatego, że proces przebaczenia i odbudowy nauczył ich rzeczy o sobie i o swoim partnerze, których nigdy wcześniej nie wiedzieli. Pamiętam małżeństwo, które poznałem kilka lat temu, Marek i Kasia. Po piętnastu latach małżeństwa Marek miał romans z koleżanką z pracy. Gdy Kasia się dowiedziała, ich świat się zawalił. Przez kilka miesięcy żyli jak obcy ludzie w tym samym domu. Kasia chciała rozwodu. Marek błagał o drugą szansę. W końcu zdecydowali się na terapię małżeńską. To był najtrudniejszy rok w ich życiu, pełen łez, krzyków, bolesnych rozmów. Ale także pełen odkryć. Okazało się, że ich małżeństwo od lat było w kryzysie, ale oboje udawali, że wszystko jest w porządku. Romans był symptomem, nie przyczyną problemów. Dziś, pięć lat później, Marek i Kasia mówią, że są wdzięczni za ten kryzys. Nie za zdradę, ta nadal boli. Ale za to, że zmusił ich do szczerości, do prawdziwej bliskości, do odbudowania związku na solidnych fundamentach. Nasze pierwsze małżeństwo było powierzchowne, mówi Kasia. Drugie małżeństwo z tym samym mężczyzną jest prawdziwe. Ale proces przebaczenia po zdradzie to nie jest coś, co można zrobić szybko. Psychologowie mówią, że pełne uzdrowienie po zdradzie może potrwać od dwóch do pięciu lat. To długi czas, wypełniony wzlotami, upadkami, dobrymi dniami i złymi dniami. Są dni, kiedy czujesz, że robiłeś postępy i nagle coś, zapach perfum, piosenka w radiu, numer telefonu na rachunku, przywraca wszystkie bolesne wspomnienia. To normalne. Uzdrowienie nie jest linią prostą. Ozeasz musiał przechodzić przez podobne emocje. Były pewnie dni, kiedy patrzył na Gomer i czuł tylko miłość. I były dni, kiedy wspomnienia jej zdrady wracały z pełną siłą.
Ale każdego dnia podejmował na nowo decyzję o miłości. Każdego dnia wybierał przebaczenie zamiast gniewu, nadzieję zamiast rozpaczy, budowanie zamiast niszczenia. To, co jest naprawdę piękne w tej historii, to fakt, że Bóg użył złamanego małżeństwa do pokazania swojej miłości do ludzkości. Każdy z nas jest jak Gomer, niewierni, błądzący, goniący za rzeczami, które obiecują szczęście, ale przynoszą tylko ból. A Bóg jest jak Ozeasz, kocha nas mimo naszej niewierności, szuka nas, gdy się gubimy, wykupuje nas z naszych grzechów i przyprowadza do domu. Gdy Anna, moja przyjaciółka, w końcu zdecydowała się dać swojemu mężowi drugą szansę, nie stało się to z dnia na dzień. Był to proces, który trwał miesiące. Najpierw musiała przepracować swój gniew, nie tłumić go, ale pozwolić sobie go poczuć i zrozumieć. Potem musiała podjąć świadomą decyzję o przebaczeniu, nie dlatego, że jej mąż na to zasługiwał, ale dlatego, że ona sama potrzebowała wolności od gniewu. Wreszcie, oboje musieli ciężko pracować nad odbudową zaufania. Jej mąż musiał całkowicie zmienić swoje zachowanie. Musiał zerwać wszelkie kontakty z kobietą, z którą miał romans. Musiał zmienić pracę. Musiał być całkowicie transparentny, dawać Annie dostęp do swojego telefonu, komputera, kont w mediach społecznościowych. Musiał chodzić na terapię indywidualną, żeby zrozumieć, dlaczego zdradził. To nie było łatwe dla jego ego, ale zrozumiał, że to cena, którą musi zapłacić za odbudowanie małżeństwa. Anna z kolei musiała nauczyć się żyć z niepewnością. Musiała zaakceptować, że nigdy nie będzie miała stuprocentowej gwarancji, że jej mąż jej nie zdradzi ponownie. Ale zrozumiała też, że takiej gwarancji tak naprawdę nigdy nie miała, tylko myślała, że ma. Musiała nauczyć się na nowo ufać, nie ślepo, ale mądrze. Musiała nauczyć się rozróżniać między uzasadnionymi obawami a paranoidalnym strachem. Dziś, trzy lata później, Anna i jej mąż mają małżeństwo, które jest inne niż to, które mieli wcześniej. W pewnym sensie jest trudniejsze, nie ma już tej niewinnej ufności, którą mieli na początku. Ale w innym sensie jest głębsze. Przeszli przez najgorsze, co może spotkać małżeństwo, i przetrwali. Wiedzą teraz, że ich miłość to nie tylko uczucie, ale świadoma decyzja, którą podejmują każdego dnia na nowo. Ale nie wszyscy mają takie szczęście. Znam też historię małżeństw, które nie przetrwały zdrady. Czasami dlatego, że osoba zdradzona nie była w stanie wybaczyć. Czasami dlatego, że osoba, która zdradziła, nie była gotowa na prawdziwą zmianę. A czasami dlatego, że problemy w małżeństwie były zbyt głębokie, a zdrada była tylko ostatnim gwoździem do trumny. I to też jest w porządku. Przebaczenie nie zawsze oznacza pozostanie w małżeństwie.
Można wybaczyć komuś i jednocześnie zdecydować, że nie można z nim żyć. Można uwolnić się od gniewu i żalu, nie wracając do relacji, która była toksyczna. Przebaczenie to przede wszystkim proces wewnętrzny, to uwolnienie siebie od ciężaru negatywnych emocji. Ale historia Ozeasza i Gomer pokazuje nam, że gdy obie strony są gotowe na ciężką pracę, nawet najbardziej złamane małżeństwo może zostać uzdrowione. Nie będzie takie samo jak wcześniej, będzie inne. Ale może być piękne na swój sposób, jak złamana kość, która zrasta się i staje się silniejsza w miejscu złamania. Teraz chcę ci powiedzieć coś bardzo ważnego. Jeśli przechodzisz przez kryzys w małżeństwie, jeśli zmagasz się z bólem po zdradzie, jeśli zastanawiasz się, czy twój związek da się uratować, pamiętaj o kilku rzeczach. Po pierwsze, nie jesteś sam. Miliony ludzi przeszły przez to, co ty teraz przeżywasz. Po drugie, ból, który czujesz, to nie jest twoja wina. Po trzecie, masz wybór. Możesz pozwolić, żeby ten ból cię zniszczył, albo możesz użyć go jako siły do zmiany. Jeśli jesteś osobą, która została zdradzona, pamiętaj, że przebaczenie to proces, nie jednorazowe wydarzenie. Nie musisz wybaczyć od razu. Możesz pozwolić sobie na gniew, na smutek, na wszystkie trudne emocje. To naturalne i zdrowe. Ale nie pozwól, żeby te emocje cię pochłonęły. Szukaj pomocy u terapeuty, u przyjaciół, u rodziny, u Boga. Nie próbuj przechodzić przez to sam. Jeśli jesteś osobą, która zdradziła, pamiętaj, że prawdziwa skrucha to nie tylko słowa, ale czyny. Nie wystarczy powiedzieć przepraszam. Musisz pokazać, że naprawdę żałujesz, że jesteś gotów zrobić wszystko, żeby odbudować zaufanie. Musisz być cierpliwy, twój partner będzie potrzebował czasu na uzdrowienie. Musisz być transparentny, twój partner będzie potrzebował dowodów, że się zmieniłeś. Historia Ozeasza i Gomer to nie tylko opowieść o małżeństwie. To opowieść o nadziei. O tym, że nawet gdy wszystko wydaje się stracone, gdy ból jest nie do zniesienia, gdy przyszłość wydaje się beznadziejna, zawsze jest możliwość nowego początku. Ale wymaga to odwagi, odwagi do przebaczenia, odwagi do zmiany, odwagi do miłości mimo wszystko. Pamiętam, jak kilka miesięcy temu spotkałem Annę na ulicy. Uśmiechała się, pierwszy prawdziwy uśmiech, jaki u niej widziałem od tamtej nocy, gdy zadzwoniła do mnie płacząc. Opowiedziała mi, że ona i jej mąż planują odnowienie ślubów w przyszłym roku. To nie będzie celebracja tego, co było, powiedziała. To będzie celebracja tego, co jest teraz. Tego, co zbudowaliśmy na gruzach tego, co zostało zniszczone.
To jest piękno historii Ozeasza i Gomer. To nie jest opowieść o tym, że zdrada nie ma znaczenia. Zdrada zawsze ma znaczenie, zawsze boli, zawsze niszczy. To jest opowieść o tym, że miłość może być silniejsza niż ból, że przebaczenie może być potężniejsze niż gniew, że nadzieja może przetrwać nawet najciemniejsze chwile. Boże, dziękuję Ci za historię Ozeasza i Gomer, która pokazuje nam głębię Twojej miłości i moc przebaczenia. Dziękuję Ci za to, że nie porzucasz nas, nawet gdy my Cię porzucamy. Dziękuję Ci za to, że Twoja miłość jest wierna, nawet gdy nasza jest niewierna. Modlę się za wszystkich, którzy dzisiaj zmagają się z bólem zdrady w swoich małżeństwach. Panie, Ty znasz każde złamane serce, każdą łzę, każdy ból. Ty wiesz, jak trudne jest przebaczenie, jak bolesna jest zdrada. Proszę Cię, bądź blisko tych, którzy cierpią. Daj im siłę na każdy dzień. Jeśli to możliwe, uzdrów ich małżeństwa. Ale jeśli nie, to uzdrów ich serca. Naucz ich przebaczać, nie dla tych, którzy ich skrzywdzili, ale dla nich samych. Uwolnij ich od gniewu i żalu, które jak trucizna niszczą ich duszę. Daj im nadzieję na przyszłość, na nowy początek, na lepsze jutro. Panie, modlę się też za tych, którzy zdradziły swoich partnerów. Doprowadź ich do prawdziwej skruchy, do zrozumienia bólu, który zadali. Daj im odwagę do zmiany, do transparentności, do ciężkiej pracy nad odbudową zaufania. Naucz ich, że prawdziwa miłość to nie tylko uczucie, ale wybór, który podejmujemy każdego dnia na nowo. Boże, błogosław wszystkie małżeństwa. Chroń je przed pokusą, przed zdradą, przed wszystkim, co może je zniszczyć. A gdy już zostaną zranione, bądź ich lekarzem, ich uzdrowicielem, ich nadzieją. W imię Jezusa, który umarł za nasze grzechy i zmartwychwstał, dając nam nadzieję na nowe życie. Amen. Zanim zakończę, chcę Ci powiedzieć jeszcze jedną rzecz. Historia Ozeasza i Gomer to tylko jedna z wielu historii biblijnych, które mogą zmienić Twoje małżeństwo. W Biblii znajdziesz historię o miłości, która pokonuje wszystkie przeszkody, o małżeństwach, które przetrwały najgorsze kryzysy, o parach, które znalazły szczęście nawet w najtrudniejszych okolicznościach. Każda z tych historii ma coś do powiedzenia o Twoim związku, o Twoich wyzwaniach, o Twoich marzeniach. W następnym filmie opowiem Ci historię, która może całkowicie zmienić sposób, w jaki patrzysz na komunikację w małżeństwie, historię o parze, która nauczyła się rozmawiać ze sobą w sposób, który uzdrowił ich związek i stał się modelem dla tysięcy innych par. To historia, która może uratować Twoje małżeństwo, nawet jeśli wydaje Ci się, że już nie ma o czym rozmawiać. Prasedi, speak.